Spójność, dostępność i bezpieczeństwo – takie kryteria będą brane pod uwagę w ocenianiu wniosków w naborze ogłoszonym przez Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg na rok 2025. Dofinansowanie dotyczy zadań polegających na budowie, przebudowie lub remoncie dróg powiatowych oraz dróg gminnych.
Ogłaszamy dzisiaj nabór wniosków dla samorządów, zarówno dla gmin, jak i dla powiatów, na działania związane z remontem, rozbudową, przebudową dróg, zarówno gminnych, jak i powiatowych, w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. To jest już kolejna edycja. Otrzymaliśmy z ministerstwa kwotę ponad 55 milionów złotych, ale na rok 2025, ale pomniejszone o środki, które muszą być wykorzystane na działania wieloletnie. To jest ponad 10 milionów złotych do dyspozycji na nowe rozdanie. Mamy ponad 45 milionów 200 złotych i dziś ogłaszamy nabór. Samorządy mają miesiąc czasu na złożenie wniosków. Zachęcamy oczywiście wszystkich. Wiem, że samorządy też na to czekają. Wszystkie dokumenty będą dzisiaj na naszym Biuletynie Informacji Publicznej. Są to wszystkie działania dookreślone, są kryteria określone oceny tych wniosków.